Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym gameplayu z Władców Móch na moim kanale i dziś zapraszam was do Magicznych Wojowników dwa. W końcu, moi drodzy, oficjalna gra z władcami i z tego co pamiętam to była chyba jedna z pierwszych gier, które wyszły. Magiczni Wojownicy dwa, powrót Pan Czan Dragona. Rozpoczynamy gierkę, jak widzicie menu interaktywne, znaczy takie nie interaktywne, tylko takie ruszające się, o może w ten sposób. Przygoda! Rozpoczynamy w takim razie. W krainie magicznych wojowników nagle zapanował dziwny spokój, nikt z nikim nie walczy, potwory się pochowały, a mieszkańcy zamiast prowadzić z sobą krwawe pojedynki, grają w warcaby i odrabiają lekcje. Okej. Czyli mamy chyba na początku wprowadzenie do całej historii. A przynajmniej tak mi się wydaje. Chłopaki stwierdzają, że muszą macać w tym palce jakieś nieczyste siły, postanawiając więc rozwikłać tę zagadkę. Podróżują z jednego miejsca w drugie, żeby dowiedzieć się, kto stoi za tą straszną sielanką. Czy dadzą radę? Przekonamy się. Wybierz wojownika. No dobra, i teraz możemy wybrać Ork Anusiak, Wampir Czesio, Krasnolud Konieczko czy Elf Maślana. Oczywiście Elfem Maślaną sterowaliśmy sobie w poprzednim odcinku, znaczy w Magicznych Wojownikach jeden. Natomiast teraz oczywiście Vamp Czesio, łe, łe, łe. Tak więc wybieramy sobie tego Vampa, moi drodzy państwo. Chapter pierwszy, plansza pierwsza. Miejsce magiczny las leśnych elfów. Słyszałem, że mieszka tu mistrz, który wie wszystko. Musimy go znaleźć. Wyeliminować wszystkich przeciwników i znaleźć mistrza Setriu. To jest cel tej misji, moi drodzy państwo. Okej, oto i nasz Czesiulek. Bardzo fajnie. Chapter pierwszy, plansza pierwsza. Zakaz yy, zwiedzania. Dobra, tylko teraz tak. Jakie tu jest sterowanko? Dobra, A, S. Tutaj mamy jeszcze pod Z atak. Okej, dobra, no wydaje się to w miarę łatwe. Moi drodzy państwo, no to cóż, na początku oczywiście muszę się dowiedzieć, czy graliście w Magicznych Wojowników dwa, ponieważ z tego co się orientuję, chyba graliście. Tak pisaliście mi przynajmniej w komentarzu pod poprzednim odcinkiem z pierwszych Magicznych Wojowników, że kurczę, ja grałem kiedyś w Magicznych Wojowników, ale ta gra wyglądała nieco inaczej. No i faktycznie wygląda... O, czekajcie, pod X mamy jeszcze e, chyba blok, tak mi się wydaje. Więc okej, jest Z, X, A oraz S, z tego co widzę. Dokładnie tak, tylko zużywamy magię wtedy. O, faktycznie! Czyli to jest jakiś taki długodystansowy atak, moi drodzy państwo. Ten, dokładnie tak, ten pod S. No dobra, w takim razie rozwalamy kolejnych naszych tutaj anusiaków. Tutaj mam też gościa z łukiem, tak więc szybko, dalekodystansowy atak może się uda, albo i się nawet nie uda. W każdym razie pierwszy komentarz integracyjny. Czy graliście w Magicznych Wojowników, moi drodzy państwo? Jestem bardzo tego ciekaw. Pomyliłem przyciski klasycznie. Powiem wam w ogóle, że postanowiłem przejść tych pierwszych Magicznych Wojowników i dosłownie w poniedziałek na moim TikTokowym live'ie, zapraszam oczywiście na TikToka, link macie w opisie, Dobra, zebrałem sobie życie i przy okazji trochę magii. Postanowiłem, że przejdę tych magicznych wojowników i powiem wam szczerze, że to jest bardzo krótka gierka i mogłem nagrać pełny let's play, więc ten, kto był na live'ie, ten wie doskonale, jak to wyglądało. Jeżeli nie byliście, no to zdecydowanie macie czego żałować, moi drodzy państwo. Ale tak jak mówię, gierka jest darmowa, możecie sobie ją sprawdzić, natomiast ci magiczni wojownicy no już taką gierką darmową nie są, ponieważ to już zostało oficjalnie wydane lata temu, więc, więc możecie sobie tą gierkę kupić, oczywiście na pewno ją sobie znajdziecie. Ja swój egzemplarz pamiętam jak dziś kupiłem nad polskim morzem, jak byłem z rodzicami i zobaczyłem w witrynie sklepowej grę z Władcami Móch i mówię sobie nie, ja to od razu kupuję. No i kupiłem tych magicznych wojowników i tak właśnie się ta gierka prezentuje. No jest to zupełnie coś innego, jeżeli patrzymy przez pryzmat ym, jedynki, ale jedynka była na podstawie odcinka, tak? To było przeniesiony odcinek, że tak powiem, na, na, na grę i wyszło to całkiem nieźle. Naprawdę powiem wam szczerze, że gierka była bardzo krótka, ale bardzo fajna. Naprawdę grało mi się w to sympatycznie, tak więc jeżeli nie byliście na tym streamie, to, to żałujcie, ale być może kiedyś pojawi się jeszcze jakiś materiał z tych Magicznych Wojowników jeden, bo całkiem ciekawie to, to wyglądało i, i były te teksty z serialu i tak dalej. No fajnie to wyglądało w każdym razie. Moi drodzy Państwo, komentarz integracyjny związany z Władcami na ten odcinek oczywiście również musi się pojawić. No i będzie to komentarz na temat Władcy Móch One, czyli nowego sezonu przygód Czesia, Konieczki, Anusiaka, Maślany, Angeliki, Gabi i Dorki chyba z tego co pamiętam, czyli nowych dziewczyn, naszych tutaj protagonistów. No i słuchajcie, no dajcie znaka, jak wam się podobały te odcinki, czy w ogóle oglądaliście pierwsze dwa odcinki serialu Władcy Móch One, czyli nowego sezonu Władców. Jestem bardzo ciekaw, jak wam się to podobało. No ja powiem wam, że oglądałem sobie później dopiero, no nie mogłem niestety oglądać na premierę, kto wie, ten wie. Ale obejrzałem, nadrobiłem sobie, czekajcie, zobaczmy jak działa blok, czy faktycznie tak jest. Dostaję zero obrażeń, także fajnie. W każdym razie pokonajmy sobie tego gościa i tego gołąbka również. Dajcie znaka właśnie jak, jak ten nowy sezon, jak się na to zapatrujecie, jak wam się podobały te dwa pierwsze odcinki, czyli pierwszy to był odcinek Nowe Życie bodajże, a drugi Muzyka, tak więc dajcie znaka, jak wam się oba te odcinki podobały. Przyznam wam szczerze, że ja miałem takie troszeczkę sceptyczne podejście do tych Władców, bo bałem się, że będzie niezła kaszana i będzie to po prostu skok na nostalgię, a przyznam szczerze, że bawiłem się naprawdę nieźle. Powiem wam, że niektóre teksty zapadły mi w pamięć i uśmiechnąłem się niejednokrotnie, jeżeli chodzi o te dwa odcinki Władców. No troszeczkę nie do końca może podoba mi się ten zabieg tak dużej ilości polityki, aczkolwiek teraz już mam jasność i pewność, dlaczego te odcinki tak długo czekały, bo nie wiem, czy wy wiecie, ale te odcinki powstały w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli te odcinki no przeleżały trochę czasu tych nowych Władców, ten nowy sezon. No ale fajnie, że w końcu to wyszło. No i teraz już chyba mamy pewność, Dlaczego musieliśmy tyle czekać na te nowe odcinki? No bo wiecie, polityka, stara władza i tak dalej, no wiecie, o co chodzi. No niestety musieliśmy trochę poczekać sobie na te odcinki, ale myślę, że było warto. Pierwszy odcinek, yy, czyli właśnie to takie wprowadzenie, teraz już Czesio z całą ekipą są w klasie czwartej, nie są w klasie drugiej. No i oczywiście dowiadujemy się, że Anusiak ma dziewczynę w postaci Angeliki, ale dlaczego akurat jest to Angelika, jakim cudem oni są w związku, niestety nie mam tego wyjaśnionego. Mam nadzieję, że będzie to wyjaśnione w jednym z kolejnych odcinków. O proszę, misja wykonana, udało nam się, bardzo fajnie. I lecimy dalej, oczywiście, że tak. Jeszcze sobie zróbmy jeden poziom, moi drodzy, w tym naszym gameplayu, ponieważ przypominam, że jest to tylko i wyłącznie gameplay z Władców Much, nie jest to cały let's play. Są to gameplaye przez okres września, żeby po prostu też pogadać z wami na temat Władców. No i ta cała seria jest w związku z premierą Władcy Much One. Jeżeli chodzi o drugi odcinek, no to tam była, słuchajcie, parodia pewnego polskiego artysty, Disco Polo, czyli Zenona Martyniuka, i powiem wam, że całkiem to wyszło fajnie. Piosenka, którą też stworzyli, cały ten zespół i opinia Czesia na temat Disco Polo, zaśmiałem się, naprawdę się zaśmiałem i, i fajnie się to oglądało, to muszę przyznać. Więc, yy, więc kurczę, no ja jestem zadowolony. Jestem ciekaw, jak to będzie dalej, jeżeli chodzi o te odcinki. Um, czy, czy to będzie dalej tak zachowane, czy, czy jednak może będzie jakaś, nie wiem, teoria spadkowa. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem tego bardzo, bardzo ciekaw, więc oczywiście będę oglądać te odcinki w T V cztery o dwudziestej w niedzielę. No i tak, no i tyle. Więc czekam na wasze komentarze, wasze opinie na temat nowych władców, jak wam się podobało. Zobaczymy, jakie są opinie widzów. Postanowiłem też przy okazji, że na moich TikTokowych streamach będziemy sobie po prostu przechodzić te gierki z władcami. Jak już przeszedłem sobie pierwszych magicznych wojowników, nie wiem, czy całość przejdę, jeżeli chodzi o magicznych wojowników dwa, bo jak widzicie, ta gierka jest dość powtarzalna, ale taki czas antenowy, live'owy myślę, że sobie możemy, mm, że tak powiem, no załatwić na tych władców, więc oczywiście zachęcam was do sprawdzania mojego TikToka, tam są live'y gamingowe i nie tylko, no i sobie właśnie będziemy przechodzić tych władców, tak więc jeżeli macie taką ochotę, to zaobserwujcie mnie, żeby nie przegapić właśnie tych streamów z grami z władcami much. Oczywiście w opisie tego filmu macie playlistę Władcy Much, gdzie są wszystkie dostępne gameplaye, jeżeli chodzi o, o te części moje nagrane, tak więc również wpadajcie, nadrabiajcie sobie. No i będzie fajnie. Za tydzień oczywiście widzimy się w kolejnej gierce i będzie to już, mogę wam zdradzić, Olimpiada Podwórkowa. Tak więc zapraszam na trochę zręcznościowego podejścia, jeżeli chodzi o em, tutaj nasze zmagania, jeżeli chodzi o chłopaków. Zobaczymy, jak ta gierka wygląda. Nigdy akurat w nią nie grałem, więc jestem bardzo ciekaw, co tam będzie się działo. No i jak to będzie wyglądało. Obstawiam, że będzie to bardzo podobne do tych gierek chociażby, ponieważ te są już wydane oficjalnie i wszystkie są prawie że na jedno kopyto. No może poza Battle Arena, której nie ogramy sobie niestety, z uwagi na to, że tej gry akurat nie mam, plus jest to gatunek, który niespecjalnie trafia w moje gusta, więc no też nie chcę się zmuszać do czegoś, do ogrywania gierki, która po prostu nie jest dla mnie, że tak powiem. No ale zrobimy sobie na pewno Battle, fu, yy, Olimpiadę Podwórkową i zrobimy sobie również Śnieżną Rozwałkę, ponieważ obie te gry posiadam w swojej kolekcji. Niestety przegraliśmy w tym momencie. Kurczę, i mamy wszystko od nowa, ale wiecie co? Wydaje mi się, że chyba powiedziałem wszystko, jeżeli chodzi o ten nasz dzisiejszy odcinek. Komentarze integracyjne są. Tak więc, moi drodzy, myślę, że nie ma co zbędnie przedłużać. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie na komentarze integracyjne. Zapraszam was na moje live'y TikTokowe, link macie w opisie, tak samo na live'y na Twitchu również was zapraszam. Wszystkie informacje i potrzebne linki macie w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!